Dzień dobry, nazywam się Wojciech Kazimierczak. W dniu dzisiejszym zaprezentuję Wam używany egzemplarz w programie Volvo Selekt Volvo S sześćdziesiąt z silnikiem T pięć, napędem na cztery koła w wersji Inscription. Zapraszam na test. W pierwszych chwilach po wejściu do samochodu widzimy tablicę przyrządów znaną z innych modeli Volvo. Jest ona bardzo ergonomiczna oraz dobrze wykończona. Jeśli chodzi o stylistykę wnętrza, mamy tutaj czekoladowe skóry, które idealnie komponują się z ciemnym brązowym drewnem na desce rozdzielczej. Tak jak już wspominałem, mamy tutaj silnik benzynowy T pięć o pojemności dwóch litrów i mocy dwustu pięćdziesięciu koni mechanicznych. Warto wspomnieć, że ta generacja nie występowała z silnikami wysokoprężnymi diesla. Bardzo ważnym elementem wyposażenia tego samochodu jest napęd na cztery koła. Daje on nam możliwość korzystania w pełnym zakresie z dwustu pięćdziesięciu koni mechanicznych drzemiących pod maską. Niestraszne nam są złe warunki pogodowe bądź zły stan nawierzchni drogi. Jeśli chodzi o wyposażenie wnętrza, mamy tutaj kilka bardzo fajnych dodatków, takich jak aktywny tempomat razem z funkcją Pilot Assist, który pozwala nam utrzymywać tor jazdy. Jest to bardzo fajne doświadczenie, polecam spróbować przejażdżki Volvo z tym rozwiązaniem. Mamy tutaj takie elementy jak podgrzewane siedzenia, podgrzewana przednia szyba, czy system monitorujący BLIS, który ostrzega nas o samochodach w martwym polu. Jeśli chodzi o odczucia z jazdy, zdecydowanie w modelu S sześćdziesiąt siedzimy najniżej ze wszystkich modeli Volvo obecnie produkowanych. Możemy usiąść bardzo wygodnie i zarazem nisko. Fotele, jak to w przypadku Volvo, jest to klasa sama w sobie, więc tutaj nie trzeba więcej dodawać, jeśli chodzi o wygodę tych foteli. Fotel kierowcy jest regulowany elektrycznie wraz z dwupoziomową pamięcią fotela. Egzemplarz ten pochodzi z dwa tysiące dziewiętnastego roku i pokonał dotychczas sto dziewiętnaście tysięcy dziewięćset kilometrów. Był on cały czas serwisowany i jest w fenomenalnym stanie. Oczywiście w programie Volvo Selekt auto jest oferowane z roczną gwarancją, bez limitu kilometrów, assistance na rok czasu i z możliwością wymiany samochodu w przeciągu trzydziestu dni z zachowaniem określonych warunków umowy. Dwulitrowa benzyna dwustupięćdziesięciokonna jest sprzężona z ośmiobiegowym automatem, który zmienia biegi bardzo płynnie, bez zbędnych szarpnięć.
Wszystkie elementy wnętrza są bardzo miękkie i dobrze spasowane. Żaden element nie trzeszczy ani nie wydaje niepokojących dźwięków. Bardzo fajnym elementem wnętrza są małe detale przypominające rodowód samochodu w postaci flagi szwedzkiej, która znajduje się na fotelu pasażera. Auto wyposażone jest w system Apple CarPlay oraz Android Auto, który umożliwia nam korzystanie z takich funkcji jak Google Maps na ekranie centralnym naszego samochodu. Obecnie auto oferowane jest w cenie sto czterdzieści siedem tysięcy dziewięćset złotych i jest sprzedawane na podstawie faktury V A T dwadzieścia trzy procent. Siedząc w S sześćdziesiąt zdecydowanie czujemy bardziej sportowy charakter S sześćdziesiąt w porównaniu z modelem S dziewięćdziesiąt. Mamy większe poczucie zwinności tego samochodu, zawieszenie jest delikatnie twardsze. W porównaniu z modelem S dziewięćdziesiąt zdecydowanie S sześćdziesiąt jest wyborem dla osób, które lubią czerpać radość z jazdy pełnymi garściami. W kwestii kolorystyki bardzo fajnym elementem jest również czarna podsufitka dachowa, która wymaga dopłaty w wersji Inscription. Menu tego samochodu jest bardzo intuicyjne w obsłudze. Przypomina nam obsługę naszego smartfona. Mamy trzy ekrany główne, przycisk powrotu, ściąganie głębszego menu z góry. System działa bardzo płynnie i się nie zawiesza. Jest to zdecydowanie duży atut Volvo. Moc dwustu pięćdziesięciu koni oraz napęd na cztery koła powoduje, że samochód jest bardzo dynamiczny. Nie brakuje nam tu zdecydowanie momentu obrotowego ani mocy silnika. Mam wrażenie, jakby Volvo S sześćdziesiąt było skrojone dla mnie jak na miarę. Podczas pokonywania ciasnych winkli, długich serpentyn, auto nigdzie nie myszkuje, nie ucieka nam i dzielnie słucha się kierowcy. Volvo S sześćdziesiąt jest bardzo fajnym rozwiązaniem dla osób, które dużo jeżdżą po trasie i szukają samochodu niższego, z niższymi oporami toczenia w porównaniu z nadwoziem typu S U V. Spalanie dzięki ośmiobiegowej skrzyni automatycznej nie jest zbyt wysokie. Bez najmniejszego problemu w cyklu pozamiejskim jesteśmy w stanie osiągnąć wyniki poniżej ośmiu litrów na sto kilometrów. A przypominam, że mamy do dyspozycji pełne dwieście pięćdziesiąt koni mechanicznych. Nie jest to zły wynik. Samochód oferowany jest oczywiście w programie Volvo Selekt, także został przez nas sprawdzony w ponad stu punktach kontrolnych, jest oferowany z gwarancją minimum na rok czasu, z assistance na rok czasu oraz z możliwością wymiany samochodu w przeciągu trzydziestu dni z zachowaniem określonych warunków umowy. Dynamika jest zadowalająca.
Mam nadzieję, że świetnie się ze mną bawiliście. Zapraszam Was do naszego salonu przy ulicy Toruńskiej dziewięćdziesiąt w Warszawie i do zapoznania się z ofertą oraz odbycia jazdy testowej. Pozdrawiam. Do zobaczenia.